Weźmy chwilę, aby wspomnieć o niezwykłych talentach, które niedawno nas opuściły. Ci legendarni aktorzy i aktorki wnieśli na ekran niezapomniane postacie i pozostawili trwały ślad zarówno w świecie rozrywki, jak i w sercach swoich fanów. Mówimy o pięciu niezwykłych gwiazdach: Elżbiecie Czyżewskiej, Janinie Traczykownie, Krystynie Sienkiewicz, Małgorzacie Braunek oraz Krzysztofie Kowalewskim. Ich talent był niepowtarzalny, a obecność na ekranie niezapomniana. Każdy z nich pozostawił wyjątkowy ślad w kinie, telewizji i teatrze, a dziś oddajemy im hołd i świętujemy ich niezwykły wkład w kulturę przez całą karierę. Zostańcie z nami, gdy przyjrzymy się ich życiu, osiągnięciom i dziedzictwu, które po sobie pozostawili. Zacznijmy od Elżbiety Czyżewskiej, imienia, które jest synonimem gracji, talentu i siły. Urodzona w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku, Czyżewska stała się jedną z najbardziej uwielbianych aktorek w Polsce, zdobywając również międzynarodową sławę w trakcie swojej kariery. Jej gra aktorska była mieszanką elegancji, dowcipu i surowych emocji, a rzadko spotykana zdolność do przekazywania zarówno radości, jak i bólu na ekranie czyniła ją wyjątkową. To, co sprawiało, że Elżbieta była tak wyjątkowa, to nie tylko jej talent, ale także wszechstronność. Niezależnie od tego, czy występowała w lekkiej komedii, czy w złożonej roli dramatycznej, zawsze wnosiła coś naprawdę szczególnego do każdej kreacji. Historia Elżbiety to opowieść o sile i wytrwałości, gdyż musiała stawić czoła światu, który nie zawsze był dla niej łaskawy. Jej najbardziej ikoniczne role, takie jak w Rękopisie znalezionym w Saragossie i Giuseppe w Warszawie, pozostają ponadczasowe. Elżbieta Czyżewska zmarła siedemnastego czerwca dwa tysiące dziesiątego roku, ale jej dziedzictwo nadal inspiruje aktorów zarówno w Polsce, jak i za granicą. Zawsze będziemy ją pamiętać jako jedną z najwybitniejszych polskich talentów. Teraz porozmawiajmy o Janinie Traczykownie, aktorce, która stała się powszechnie znana dzięki swoim potężnym występom zarówno na scenie, jak i na ekranie. Urodzona w tysiąc dziewięćset trzydziestym roku, Janina poświęciła swoje życie aktorstwu, a jej oddanie tej sztuce było widoczne w każdej roli, jaką zagrała. Jej kariera trwała ponad pół wieku, a w tym czasie zachwycała publiczność swoją obecnością w różnych rolach, które ukazywały jej głębię i umiejętności aktorskie. Niezależnie od tego, czy grała w dramacie czy komedii, Janina potrafiła wciągnąć widzów w emocje, jakie przeżywały jej postacie. Jedną z najbardziej niezwykłych cech Janiny była zdolność do adaptacji w każdej roli, niezależnie od tego, jak bardzo różniła się ona od poprzednich. Wnosiła coś świeżego i wyjątkowego do każdej postaci, sprawiając, że jej występy były zawsze niezapomniane. Jej wpływ na polskie kino i teatr jest niezaprzeczalny, a jej dziedzictwo żyje dalej w niezliczonych aktorach, których zainspirowała. Janina Traczykowna zmarła dwudziestego drugiego sierpnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, ale jej wkład w sztukę nigdy nie zostanie zapomniany.
Następnie mamy Krystynę Sienkiewicz, prawdziwą mistrzynię komedii i jedną z najbardziej ukochanych aktorek polskiego kina i telewizji. Krystyna urodziła się w tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym roku i szybko zdobyła sławę dzięki swojej niezwykłej zdolności do rozśmieszania, wzruszania i poruszania widzów. Jej kariera, która obejmowała kilka dekad, była pełna ikonicznych ról, które ukazywały jej niesamowity zasięg jako aktorki. Choć wielu pamięta ją z powodu jej świetnego wyczucia komediowego, Krystyna była o wiele więcej niż tylko komediantką. Miała niezwykłą zdolność do przechodzenia od lekkich ról do głęboko emocjonalnych postaci, udowadniając raz za razem, że była jedną z najbardziej wszechstronnych aktorek swojego pokolenia. Krystyna miała naturalny talent do wywoływania uśmiechu na twarzach ludzi, a jej zaraźliwa energia na ekranie sprawiła, że była u widzów. W trakcie swojej kariery współpracowała z niektórymi z najbardziej znanych reżyserów i aktorów w Polsce, pozostawiając po sobie dziedzictwo radości i śmiechu, które będzie pielęgnowane na zawsze. Krystyna Sienkiewicz zmarła dwunastego lutego dwa tysiące siedemnastego roku, ale jej duch żyje w niezliczonych filmach i programach telewizyjnych, w których wystąpiła. Teraz skupmy się na Małgorzacie Braunek, kobiecie, której piękno i talent przez dekady urzekały publiczność. Urodzona w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku, Małgorzata była nie tylko utalentowaną aktorką, była ikoną kultury. Miała głęboką pasję do swojego zawodu i była znana z umiejętności nadawania emocjonalnej głębi każdej postaci, którą grała. Niezależnie od tego, czy grała główną rolę w dramacie, czy postać drugoplanową w serialu, Małgorzata zawsze dawała z siebie wszystko. Jednak życie Małgorzaty to nie tylko aktorstwo. W późniejszych latach swojego życia zaangażowała się w duchowość i uważność, co pomogło jej zmierzyć się z wyzwaniami zarówno na scenie, jak i poza nią. Jej duchowa podróż była czymś, czym dzieliła się z innymi, stając się szanowaną nauczycielką medytacji i uważności. Małgorzata Braunek zmarła dwudziestego trzeciego czerwca dwa tysiące czternastego roku po walce z rakiem, ale jej dziedzictwo jako aktorki i liderki duchowej nadal inspiruje ludzi. Była kimś więcej niż tylko utalentowaną artystką, była źródłem mądrości i światła dla otaczających ją osób. Na koniec oddajemy hołd Krzysztofowi Kowalewskiemu, człowiekowi, którego obecność na ekranie była ogromna. Urodzony w tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku, Krzysztof był jednym z najbardziej uwielbianych polskich aktorów, znanym ze swojej naturalnej charyzmy, doskonałego wyczucia komediowego i zdolności do nadawania życia nawet najbardziej złożonym postaciom z łatwością. Krzysztof miał karierę, która trwała ponad sześćdziesiąt lat. W tym czasie wystąpił w niezliczonych filmach, serialach telewizyjnych i produkcjach teatralnych. Jego głos i twarz były natychmiast rozpoznawalne, a jego występy przyniosły radość milionom ludzi.
Jednak to, co naprawdę wyróżniało Krzysztofa, to jego umiejętność nawiązywania osobistego kontaktu z publicznością. Jego występy były pełne serca, a to właśnie to serce sprawiło, że pokochały go pokolenia fanów. Poza talentem Krzysztof był znany ze swojej pokory i oddania swojemu rzemiosłu. Był prawdziwym profesjonalistą, a jego wpływ na polskie kino i teatr jest nie do przecenienia. Krzysztof Kowalewski zmarł szóstego lutego dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, pozostawiając po sobie dziedzictwo, które będzie nadal inspirować przyszłe pokolenia aktorów. Gdy reflektujemy nad życiem tych pięciu niezwykłych aktorów Elżbiety Czyżewskiej, Janiny Traczykówny, Krystyny Sienkiewicz, Małgorzaty Braunek i Krzysztofa Kowalewskiego, staje się jasne, że ich wkład w świat filmu, telewizji i teatru nigdy nie zostanie zapomniany. Jeśli podobał Ci się ten hołd, nie zapomnij polubić, udostępnić i zasubskrybować, aby poznać więcej.